Witajcie, z tej strony Feniks, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak już widzicie, nastrój sylwestrowy, a więc chciałbym Wam serdecznie życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, dużo zdrówka i szczęścia. I chciałbym jeszcze tutaj nadmienić odnośnie ostatniej spekulacji odnośnie Sylwestra, który ma się skończyć w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Chciałbym Wam powiedzieć moje zdanie, tak, mają być jeszcze dwa Sylwestry, czyli od dwa tysiące dwudziestego szóstego, jak dobrze pamiętam, ma już nie być. Tak, dobrze pamiętam. Dobrze, a więc jeśli chodzi teraz o akcję, która się toczy wokół Sylwestra, mianowicie chodzi o to, że chcą zakazać nam Sylwestra. Moi drodzy, mój stosunek do tego jest taki, nie na darmo to kupiłem, prawda? Yy, moi drodzy, Sylwester jest tylko raz w roku, a więc nie wiem, yy, tłumaczą się tym, że zwierzątka straszyć i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, tak jak mówiłem, Sylwester jest tylko raz w roku. Yy, ja rozumiem, że mogą mieć ci pretensje, co nie są Sylwestra, o to, że się puszcza petardy tydzień wcześniej. Natomiast ja wraz z moją partnerką jesteśmy za tym, że Sylwester ma być i będzie, chociażby się paliło, waliło, u nas zawsze Sylwestry petardy będą. Puszczam tylko jeden dzień w roku, nie zaczynamy od dwudziestego ósmego czy od dwudziestego siódmego, więc nie ma żadnej, żadnej tutaj, żadnych afer. Jeśli chodzi, tak moim zdaniem, tak na marginesie, czy zakaz ten coś zmieni? W sumie nie. A dlaczego? A dlatego, że ci, co lubią Sylwestra, będą to robić i nawet jak będą płacić pięć sześć tysięcy kary, to i tak będą strzelać, bo Sylwester to tradycja. A więc moim zdaniem ten zakaz, nawet jakby wszedł, nic nie zmieni. No, będą ludzie płacić mandaty, a i tak będą robić, prawda? A więc dobrze, moi drodzy, y, jeśli chodzi o ten filmik, y, noworoczny, to, to wszystko tyle. I jeszcze na sam koniec chciałbym Wam jeszcze raz życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, dużo zdrówka, nie upijcie się za dużo. Wraz z moją partnerką życzymy Wam dużo, dużo zdrówka i samych sukcesów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A więc dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłej nocy sylwestrowej i ja właśnie zmykam wraz z moją partnerką do kolacji i potem idziemy właśnie demonstrować to. A jeszcze tak, jeśli chcielibyście, dla zainteresowanych, przedstawię Zeta, Bumbak, Exclusive, Shock, Termo, perełka wśród sylwestrowych petard, Grand, Bumbak już mówiłem, Fox, Bumbak po raz czwarty, jak się nie mylę, Gorilla, Legenda, Promyczek wśród sylwestrowych zabaw, oczywiście Dragon, Fontanna, No i most, blastery. Tego też sobie nie wyobrażam bez Sylwestra, bez tych blastów. No oczywiście takie patyczaki i takie motyleczki, moi drodzy, a więc jak widzicie u Feniksa pełną parą Sylwestra, także wraz z Martą pozdrawiamy. No i tak jak widzicie, żaden, żaden, żaden zakaz nie powstrzyma Feniksa przed Sylwestrem. Pamiętajcie, to jest tylko raz w roku, a dla tych, co będą hejtować ten filmik, właśnie jak po, po dwóch, trzech razach ze zrobieniem go jeszcze raz obejrzą, zrozumieją, że żaden zakaz nas nie powstrzyma. A oczywiście nie twierdzę, że ci, co robią to tydzień wcześniej, to oczywiście to macie prawo się wściekać na takich, ale nie na takich, co puszczają tylko kiedy? Sylwestra. Także dziękuję za uwagę. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt jeszcze raz, spóźnionych może, ale szczerych. No i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Cześć.